Państwa na otwarciu oficjalnym piątej edycji festiwalu Plaster. Festiwalu, który jest tak, jak taki rzeczywisty, wizualny plaster na brzydką, otaczającą nas rzeczywistość. Dzisiaj trochę zobaczymy tych pięknych, estetycznych rozwiązań, które pomagają nam przetrwać napór brzydoty. A warto wspomnieć, że motywem przewodnim tegorocznej edycji jest obecność wspaniałych gości z Hiszpanii, o których zaraz szczegółowo opowie Państwu Krzysztof Białowicz. I warto też wspomnieć, że dzisiaj oprócz otwarcia trzech wystaw czeka nas jeszcze parę fajnych wydarzeń, o których wspomnę na samym końcu. A teraz oddaję głos ojcu kuratorowi festiwalu Plaster, Krzysztofowi Białowiczowi. Krzysztofie.
Dziękuję. Tak właśnie pomyślałem sobie, że powinienem być taki dzisiaj wyluzowany i taki swobodny, bo to jest piąta edycja i to właściwie już obcinamy kupony od tego, od tej serii, ale cały czas jest takie napięcie i to jest, myślę, bardzo dobre i rokuje dobrze na przyszłość, że cały czas ten festiwal wywołuje jakiś taki dreszcz i niepokój, też ryzyko, a w tym roku festiwal właśnie niesie ze sobą pewne ryzyko, ponieważ i prace, i wystawa Bogna, Bogny Otto, i prace hiszpańskie są w pewnym sensie ryzykowne i konferencja, która będzie podczas festiwalu, też niesie ze sobą pewną dozę ryzyka. Ale zaczynamy od początku. Bardzo chciałbym przywitać przede wszystkim artystów, którzy przyjechali do nas z Katowic. Bogna Otto Węgrzyn. Bogno. Bardzo kontrowersyjna, bardzo ciekawa i bardzo dobra wystawa. Bogna Otto Węgrzyn. Drugą wystawą będzie wystawa hiszpańskiego współczesnego młodego plakatu, którą widzimy na Bulwarze Sztuki. Cztery plakaty studia Studio Waka zobaczymy na wystawie plenerowej. Następnie super wystawa współczesnej ilustracji hiszpańskiej na czwartym, przepraszam, na trzecim piętrze. Czwarte piętro będzie w przyszłości. Na trzecim piętrze jest to pomysł i też kuratela Vicente Ferrera wraz z jego żoną Begonią Lobo. <laughs> Vicente Ferrer, Begonia Lobo. Please come and join us. Vicente i Begonia przyjechali do nas z Walencji. Tworzą niesamowite wydawnictwo, którego plony zobaczymy na trzecim piętrze. W okolicach windy jest taka skromna wystawa ich książek. Nazywa się Media Vaca Books. Media Vaca to jest wydawnictwo Begonii i Vicente z, z Walencji. Bardzo ciekawe książki i co ciekawe, tam jest napisane, ja jeszcze przypomnę, że ten projekt ilustracji hiszpańskiej polega na tym, że Vicente zaproponował e, kilkudziesięciu artystom z Hiszpanii zilustrowanie pojedynczego słowa i te słowa są widoczne, przetłumaczone na polski na, na tarasie C S W.
Dobrze. E, proszę Państwa, teraz Kasia.
Świetnie. Więc mieli Państwo zobaczyć cały hiszpański desant. Będzie też okazja do tego, żeby artystom zadać pytania i trochę porozmawiać o tych wystawach, które dzisiaj zaraz Państwo obejrzą. Ja już teraz jeszcze tylko przypomnę, że jak już wszystko Państwo zobaczycie, o godzinie dwudziestej zapraszamy do Kina Centrum na prelekcję.